Polska Sahara, czyli pustynia Błędowska, to największa pustynia w Europie znajdująca się w Polsce. Znaleźć ją dokładnie możemy w województwie małopolskim, gdzie leży na pograniczu Wyżyny Śląskiej i Olkuskiej. Pustynia ta ma powierzchnię w granicach 33 km2, co w zupełności wystarcza do tego, aby być największą w Europie i być nazywaną Polską Saharą. Choć do tej głównej Sahary troszeczkę jej brakuje. Z racji tego, że mój ostatni materiał na kanale nazywał się Polska jest tym najgorsza w Europie, zaczęła powstawać antypolska nagonka na moją skromną osobę. Więc dzisiaj, żeby nie było żartów, weźmiemy sobie na tapetę rekordy geograficzne w Polsce. Bo choć ja nauczycielem nie jestem, to świata jestem ciekawy za to bardzo. I mam nadzieję, że dzisiaj wspólnie czegoś ciekawego się nauczymy. Najgłębszym jeziorem w Polsce oczywiście jest jezioro Hańcza, położone blisko granicy Polski z Litwą oraz Rosją. W literaturze przyjęło się, że jezioro ma to głębokość 108,5 metra. Największą wyspą w Polsce jest w rzeczy samej wyspa Wolin, znajdująca się w województwie zachodniopomorskim i tutaj warto pamiętać, że ma powierzchnię 265 km2, więc troszeczkę jej również brakuje do największej wyspy świata, czyli Grenlandii. Warto sobie zapamiętać, że większą powierzchnię niż wyspa Wolin ma wyspa Uznam, jednak ona nie znajduje się tak jak wyspa Wolin w całości na terytorium Polski, ale również znajduje się na terytorium Niemiec. Najdłuższą rzeką w Polsce, oczywiście tutaj myślę, że każdy z Was doskonale to pamięta ze szkoły, jest Wisła, która mierzy 1047 km, zajmuje dopiero 15. miejsce, jeżeli chodzi o największe rzeki na starym kontynencie. Warto sobie zapamiętać, że w rzeczy samej największą rzeką w Europie jest Wołga. Największym wodospadem w Polsce jest Wielka Siklawa w Tatrach. To największy wodospad, który ma około 65 do 70 metrów wysokości i rozdziela Dolinę Roztoki oraz Dolinę Pięciu Stawów. Co ciekawe, na starym kontynencie największy wodospad znajdziemy w Norwegii. Mierzy on 840 metrów i nazywa się Kjelfossen. Przynajmniej tak czyta się po polsku. Natomiast jeżeli chodzi o największy wodospad na całym świecie, to już wspominałem w poprzednich odcinkach. Jest to oczywiście znajdujący się w Wenezueli Salto Angel, mierzący 979 metrów. Najmniejszym w Polsce województwem jest oczywiście województwo opolskie, znajdujące się w tych regionach. Ma ono powierzchnię 9412 km2 i co ciekawe ma najmniejszą liczbę mieszkańców, ponieważ nie przekracza ona nawet 1 miliona. Sytuacja totalnie odwrotna ma się względem województwa mazowieckiego, które jest największe pod względem powierzchni oraz ludności. Jest to oczywiście województwo, gdzie znajduje się stolica Polski, czyli Warszawa. W samej Warszawie żyje o wiele więcej ludzi niż w całym województwie opolskim.
Jeżeli chodzi o całe województwo, to natomiast mieszka tam około 5,4 miliona ludzi. Bardzo duża część osób na pytanie, z kim Polska ma najdłuższą granicę, bez wahania odpowiada, że z państwem, jakim są Niemcy, a oczywiście jest to nieprawda, bo wcale nie mamy najdłuższej granicy z Niemcami, a z Czechami. Warto sobie to zapamiętać, aby tak głupiego błędu nie popełniać. Dodatkowo, jeżeli chodzi o ciekawostkę, najkrótszej granicy także nie mamy z Rosją, czyli z Kaliningradem, a mamy z Litwą. Gdybym zapytał się teraz ciebie, gdzie znajduje się najstarszy zamek w Polsce, to co byś odpowiedział? Bo jestem wręcz pewny, że 99% z was z miejsca rzuciłoby, że najstarszym zamkiem w Polsce jest zamek w Malborku. I nie ma się też ku temu co dziwić, ponieważ jest to raczej zamek, o którym większość z nas wie. Natomiast nie jest on wcale najstarszym zamkiem w Polsce, ponieważ zamek we Wleniu i jego murowana warownia pochodzi prawdopodobnie z drugiej połowy XII wieku, ale tutaj trzeba sobie wprost powiedzieć, że brak ustalonej konkretnej daty, kiedy ten zamek powstał. Jednakże trzeba mieć to na uwadze, że historycy zakładają, że właśnie to ten zamek we Wleniu jest najstarszym w naszym kraju. Największym parkiem narodowym w Polsce jest oczywiście znajdujący się w województwie podlaskim Park Biebrzański i tutaj warto zauważyć, że jego powierzchnia jest o wiele większa już chociażby od numeru drugiego, czyli od Parku Kampinoskiego znajdującego się w województwie mazowieckim, ponieważ jeżeli chodzi o Biebrzański Park Narodowy, to jest to prawie 600 km kwadratowych, natomiast w Kampinoskim niecałe 400. I jeszcze tutaj warto sobie już powiedzieć, że na miejscu trzecim jest Słowiński Park Narodowy, to już oczywiście województwo pomorskie. Zastanawiałeś się kiedyś, jakie jest najstarsze miasto w Polsce? Bo jeżeli tak, to na 100% natrafiłeś na informację, jakoby najstarszym miastem w Polsce był Kalisz, który otrzymał miano lokacji już w 1257 roku. Jednakże co powiesz na to, jeżeli powiem ci, że żyłeś w błędzie? Ponieważ prawdopodobnie najstarszym miastem w Polsce jest Złotoryja, ponieważ miejscowość ta uzyskała prawa miejskie z rąk Henryka I już w 1211 roku. Chociaż tutaj informacje czasami są sprzeczne, to myślę, że mieszkańcy Kalisza nie odpuszczą i nadal będą uważać, że są najstarszym miastem w Polsce. Trudno im się nie dziwić, skoro nawet dewiza ich miasta brzmi: najstarsze miasto Polski. Najniższa zanotowana temperatura powietrza w Polsce przypada na województwo mazowieckie i na miejscowość Siedlce, a mianowicie dokładnie na rok 1940, wówczas było aż minus 41 stopni. Jednakże wiele rzeczy wskazuje na to, że słynny rekord jest jednak błędem. Zatem prawdziwy rekord zimna padłby w czasie najsilniejszej fali mrozów, która wystąpiła w dniach od 10 do 11 lutego 1929 roku i z tego by wynikało, że najniższa zanotowana temperatura powietrza w Polsce przypada na województwo śląskie, miejscowość Żywiec i temperaturę minus 40,6 stopnia. Jeżeli bacznie obserwujecie dzisiejszy odcinek, to zapewne już wiecie, że najmniejszym województwem w Polsce jest województwo opolskie, jednak może ono pochwalić się pewnym rekordem, ponieważ została tam zanotowana najwyższa temperatura powietrza, mianowicie w roku 1921 zanotowano temperaturę w miejscowości Pruszków na poziomie 40,2 stopni oraz jeszcze jeżeli chodzi o temperaturę powyżej 40 stopni, to pojawiła się ona w miejscowości Zbiersk w województwie wielkopolskim i to było również tego samego dnia co w Pruszkowie, więc można powiedzieć, że tamtego dnia było naprawdę ciepło. Najwyższym punktem położonym w Polsce są oczywiście góry Rysy. Warto też pamiętać, że góry te są położone na granicy polsko-słowackiej i mają trzy wierzchołki, z czego ten najwyższy, znajdujący się na środku, jest niestety w całości po części słowackiej. Natomiast jeżeli chodzi oczywiście o najwyższy punkt na całym świecie, to nic się nie zmienia, jest to Mount Everest mierzące 8848 metrów nad poziomem morza. Najdłuższym półwyspem w Polsce jest oczywiście Mierzeja Helska. Mierzy ona około 43 km, co jest całkiem niezłym wynikiem, choć oczywiście troszeczkę jej brakuje do największego półwyspu na świecie, czyli Półwyspu Arabskiego. Myślę, że to każdy z Was doskonale wie, ale warto tutaj również dodać, że największym jeziorem w Polsce jest oczywiście jezioro Śniardwy, które znajduje się w województwie warmińsko-mazurskim i ma powierzchnię około 133 km. Największym natomiast jeziorem na całym świecie jest oczywiście Morze Kaspijskie. Tutaj nazwa może być enigmatyczna, no bo jak jezioro, a w końcu w nazwie ma morze, ale wciąż warto pamiętać, że Morze Kaspijskie jest jeziorem, a nie morzem i to dodatkowo największym na świecie, które przepływa przez takie państwa jak Azerbejdżan, Rosja, Kazachstan, Turkmenistan czy Iran. Mam nadzieję, że taki odcinek ciekawostkowo o rekordach geograficznych w Polsce Ci się spodobał. Jeżeli tak, to doskonale wiesz, co zrobić, aby docenić pracę autora, ale przede wszystkim jeżeli masz jakieś uwagi, opinie, pisz je w komentarzach, bo z chęcią z Wami podyskutuję. Dzięki za dzisiaj.